Dzień dobry się z Państwem. Ostatnie chwile w Porto. Mamy teraz wtorek, godzina dziewiąta trzydzieści. Staliśmy tutaj w sumie dwa dni dłużej przez fakt, że na oceanie panował niezły sztorm. I zasadniczo, no niestety porty były wszystkie zamknięte. Było to spowodowane wysokością fali, która tutaj ostatnimi czasy padała. No niestety teraz mamy wiatr w mordę. Celujemy w Lizbonę. No biorąc pod uwagę, że czeka nas halsowanie, to najprawdopodobniej przed nami jakieś dwie doby. Normalnie byłaby to doba z hakiem. Mamy nadzieję, że pójdzie sensownie. No i co? Zapraszamy Was do uczestniczenia w tym przelocie razem z nami. Chłopaki już na pokładzie przygotowują klar i zaraz płyniemy.
Cześć. Właśnie szykujemy się do wypłynięcia. Uzupełniliśmy wodę, odpięliśmy prąd. No i zrobiliśmy oczywiście duże zakupy, ale to już wcześniej. No i co? Wszystko, jesteśmy w trakcie ształowania reszty rzeczy pod pokładem. No i ruszamy, już grzejemy silnik, także no vamos! Albo po portugalsku vou.
Dancing in the moon's pale light, laughing till the break of dawn. Heartbeats racing in, in the night. Every moment now is gone.
No i co? Opuszczamy Porto. Piękne podejście, a w zasadzie odejście przez rzekę. Douro się nazywa ta rzeka. No i tak sobie będziemy żeglowali tutaj. Daniel buchtuje liny. Udaje, że umie to robić. Zabrałem Was dzisiaj do naszego stolika nawigacyjnego. Mamy taki dziennik, w którym zapisujemy regularnie naszą pozycję, kurs i wszystkie dane o tym, jak płyniemy. Więc właśnie muszę przygotować tabelkę na dzień dzisiejszy. No i zaczniemy sobie robić wszystkie notatki. Tak, żeby gdyby była jakaś sytuacja emergency, to wywalił się G P S albo coś w tym stylu, no to mamy jakby backup tego, jak ta podróż nam przebywała. Teraz zobaczcie. Mamy tutaj naszą mapkę. Ten czerwony symbol, o tutaj, to jesteśmy my. Wychodzimy sobie tutaj rzeczką i później będziemy kierowali się na południe w stronę, w stronę oczywiście Lizbony. Mamy jakieś sto siedemdziesiąt mil, o tutaj. No zobaczymy, jak z wiatrem powinno wiać troszkę w mordę, więc no nie będzie to najfajniejsze płynięcie, będzie halsowanie, ale zobaczymy. Nasz postój w Porto miał trwać początkowo od wtorku w zeszłym tygodniu do niedzieli. W weekend przyjechali do nas Rafał oraz Paweł, tak jak wam mówiłem ostatnio, będą oni płynęli z nami na Maderę, ale niestety rozpętał się tutaj na Atlantyku bardzo silny sztorm. Wysokość fali w główkach portu okoliczne władze podawały na cztery do pięciu metrów, więc no jeśli chodzi o perspektywę wyjścia z portu, byłoby to bardzo nieodpowiedzialne. Wobec tego całe portugalskie Hiszpanie, portugalskie wybrzeże było zamknięte. Nie można było ani wpłynąć, ani do portu, ani z portu wypłynąć.
No więc e, musieliśmy tutaj spędzić jeszcze kolejne dwie doby. No, nie zmarnowaliśmy tego czasu. Udało nam się uruchomić odsalarkę, która będzie z nami e, już teraz pracowała chyba dość regularnie e, tutaj na oceanie. Zrobiliśmy zakupy, e, przygotowaliśmy łódkę, posprzątaliśmy dokładnie. No i teraz już e, kurs obraliśmy powolutku na Lizbonę. Mamy tam nadzieję być e, niedługo. No jak widzicie, troszkę nami trzęsie. E, Będziemy się na pewno musieli trochę pohalsować. Ale pogoda jest ładna, nie ma wielkich tutaj jakichś komplikacji. No i, i potem na Maderę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oglądajcie. A w ogóle, jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcamy, żebyście zasubskrybowali nasz kanał. Pamiętajcie, że można wspierać rejs, można stać się jego częścią. Więc no, do zobaczenia. Cześć. Dalej płyniemy w stronę Lizbony. Aktualnie uciekamy w zasadzie w ocean, bo musimy niestety halsować, płyniemy pod wiatr. A ja właśnie biorę się za obiadek. Godzina osiemnasta. Trochę wszyscy śpią, trochę odpoczywają, trochę nami tłucze, jak to często bywa, ale jest spoko. Co mamy robić? Musimy się dostosować do tego, jakie panują warunki wiatrowe. piętnaście. No w ryj. Robimy co możemy. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło. No i cóż, wybujało. <clears throat> Prawie się trzy razy przewróciłem. Ale smacznego, jemy obiadek. Zdrowie. Mamy godzinę północ. Chłopaki śpią. Ja za dziesięć minut kończę wachtę. Budzę Daniela. Płyniemy sobie bajdewindem. Tłucze nami pod falę. Rano zrobimy zwrot i zobaczymy, jak to jest. Tak patrzę, że między cztery a sześć węzłów prędkości robimy, więc źle nie jest. No jest ciepło. Mamy już kolejny dzień. Niestety musieliśmy robić w nocy zwrot przez chorobę morską jednego z członków załogi. Kierujemy się prawdopodobnie troszkę poniżej miasta Aveiro. Natomiast ocean dzisiaj wygląda pięknie, spójrzcie. Jakie są plany, panie szanowny?
Plany są takie, że przez ostatnie półtorej doby bardzo nami rzucało. Wszyscy już byliśmy bardzo zmęczeni. Szedłem spać, obudziłem się, a tutaj płasko, zachód i przestało prawie wiać. No i co, teraz będziemy trochę płynąć na silniku, a jutro chyba z rana ma się rozwiać, także znowu będziemy walczyć na żaglach. Przy okazji podładujemy sobie akumulatory, zjemy dobry, ciepły posiłek w sterylnych warunkach pierwszy raz od trzydziestu pięciu godzin. No, takie są plany.
Screaming secrets to the stars, wishing on paper, building castles made of jars.
Pływamy właśnie do Cascais, miejscowość przed Lizboną. Dwie doby, dwie i pół za nami w zasadzie. Ciężka halsówka, bardzo niewygodne warunki, ocean jest rozbujany. No cóż, cieszymy się, że teraz odpoczynek.
Sunshine. Memories like echoes fade, still they linger like a song. In our minds they're bold and plain, yet we know they can't belong. Old photographs in a dusty box, love notes
Gdzie jesteśmy?
Marina de Casillas.
scribbled on a page.
Kaska- Cascais to się...
In my head they paradox, heat of youth now mellow sage. Time that steals our days.
A, bo ty wołałeś Casillas. Cześć, jesteśmy w Cascais. Zwiedzamy sobie właśnie miasteczko. Dookoła mamy już jarmarki świąteczne. Jest cieplutko, przyjemnie. Taki trochę już klimat wakacyjno właśnie bożonarodzeniowy. Idziemy szukać sklepu żeglarskiego, żeby kupić sobie pompę zęzową nową, zapasową. I co? No bardzo tu malowniczo, muszę przyznać.
Więc moi Państwo, uszczelniamy nasze handrelingi, czyli te oto mm, deseczki. Zdemontowaliśmy je najpierw, uzupełniliśmy Sikaflexem, a teraz przykręcamy większe śruby, żeby lepiej trzymały.
No i kolejny poranek przed wypłynięciem robimy sobie na drogę racuszki z jabłuszkami. To jest spoko, bo mieliśmy owoców dużo, a one tutaj od tłuczenia i od temperatury nam się po prostu czasami lekko psują, szybciej dojrzewają, więc jeżeli jest ich za dużo, to można sobie zrobić takie oto śniadanko. Ahoj! Opuściliśmy właśnie główki portu w Cascais. Płyniemy na Maderę, przed nami około czterech dób żeglugi. Na początku zaczniemy sobie by the windem, a później wiatr powinien obrócić na bardzo przyjemny baksztag, więc planujemy dotrzeć tam w środę rano. I to będzie już grudzień, proszę Państwa. Mamy dzisiaj już niedzielę. Płyniemy sobie z Cascais na Maderę. Wiatru oczywiście nie ma takiego, na jaki yy, czekaliśmy, zgodnie z prognozą, ale to już jakby jest standard. Yy, no cóż, mamy do celu jeszcze trzysta dziewięćdziesiąt cztery mile. Yy, płyniemy na silniku, ale chociaż ładna pogoda, nie ma co robić. Daniel tutaj pożera nasz lokalny przysmak, czyli ziemniaki z zasmażką, zwane również jako pyra z zasmażką. Polega to na tym, że obieramy kilogram ziemniaków, bierzemy do tego, obsmażamy boczuś, cebulkę, dajemy troszkę masełka, jajko sadzone, ser, blendujemy to bez blendera oczywiście, a następnie zjadamy prosto z garnka koniecznie.
Hejo, a jak jesteśmy na oceanie, no to musimy sobie jakoś radzić. Po pierwsze z prysznicem, ale dzisiaj oprócz standardowej, standardowej toalety będzie jeszcze fryzjer. Także od, najpierw zaczynamy od umycia włosów, jak u porządnego barbera.
With a gentle note, the fleeting dance beneath its blaze.
Do tego celu używamy środków bio, żeby nie zanieczyszczać e, oceanu i środowiska.
Only shadows left to show. Footprints vanish from the shore, whispers carried by the breeze. Moments lost, yet something more that's forever in our seas. Memories like echoes fade, still they linger like a song. In our minds that boldly played, you're right, yet we know they can't belong. Old photographs fill the grass in a dusty box, still they linger like a song. In our minds they boldly play, yet we know they can't belong. Old photographs in a dusty box, love notes scribbled on a page. In my head they paradox, heat of youth now mellow sage. Time's a thief that steals our days, leaves us with a gentle note. The fleeting dance beneath its blaze, only shadows left to show. Footprints
Poniedziałek rano i jesteśmy już w końcu w Pasatach. Mamy postawionego całego grota. Foczek dosłownie na pierwszym refie, no i spójrzcie, jak jest pięknie. Tam w ogóle widać jachcik. Rozmawialiśmy sobie z nimi na radyjku. Państwo płyną do Porto Santo, to jest wyspa obok Madery.
from the shore, whispers carried by the breeze. Moments lost, yet something more.
Do Madery zostało nam ostatnie sto dziewięćdziesiąt mil. Mieliśmy w nocy, w noc z poniedziałku na wtorek. Mieliśmy lekki przestój wiatrowy między godziną pierwszą a, a czwartą. Teraz jest za dwadzieścia szósta.
Na tym przystoju odpaliliśmy sobie silniczek, żeby po prostu nie tracić czasu. A teraz znowu jedziemy już na samym foczku. Wieje nam praktycznie idealnie w rufę. No i robimy bardzo przyzwoite sześć węzłów prędkości, więc no jutro w ciągu dnia będziemy wchodzili do portu Funchal.
Stawiamy nitro.
A, pokaż
Dawaj! Chyba coś nie tak.
Czy to nie jest już troszkę zabawne, <laughs> że mamy... No w tym momencie jesteśmy sto osiemdziesiąt mil od Madery. Wiatr miał być cały czas, w zasadzie chyba, nie wiem, do czwartku, tak patrzyłem, miał być fajny baksztag. Tej nocy mieliśmy tak. Fordewind, baksztag, półwiatr przez chwilę, potem flautę, potem znowu półwiatr. A teraz słuchajcie, mamy bajdewind. No i powiedzcie mi, jak tu pływać, skoro nawet co człowiek nie może książki poczytać, tylko trzeba non stop do tych żagli latać. Luzować, wybierać, luzować, wybierać, zrzucać, odpalać silnik, wyłączać silnik i tak kurwa w kółko. No nic, przynajmniej prędkość w miarę trzymamy. Do zobaczenia w następnym wejściu. Cztery dni później, tam w oddali, widać, widać wyspę Porto Santo, czyli wyspę będącą chwilkę przed Maderą, patrząc od kontynentu. Dopływamy, cóż, trochę zmęczeni, bo wiatru finalnie bardzo mało. Widzicie, grot i silnik. Opuściliśmy kontynent. Cztery doby na oceanie za nami, jak widzicie, troszkę nas wozi fala.
Ale no pięknie jest, prawda?
Bardzo ładnie.
O, prędkości szalone wręcz, można by tutaj rzec. Ale my się nie boimy. Marina Funchal, Marina Funchal, this is sailing yacht Water Lily, Water Lily.
Sailing vessel Water Lily, this is Marina do Funchal, do you copy?
Good morning, good evening, sir, sorry. Uh, we had reservation for uh, docking to today, and we are two miles from the marina. Are we able to go?
Okay, when you're inside of the, uh, the harbor, uh, prepare lines and fenders on the starboard side. Lines and fenders on the starboard side. You will stay alongside with another vessel, okay?
Okay, copied star, uh, fenders and lines on the starboard. Thank you.
Lepiej widoczny od kubek portu jest, wiecie co? Wielki jarmark świąteczny na brzegu. Wielkie gratulacje dla inżynierów.
No i jesteśmy już y, kolejny dzień, poranek y, na przepięknej Maderze. Udało nam się dopłynąć. Y, no i co, widzimy się w następnym odcinku. Może będzie coś ze zwiedzanka tej pięknej wyspy. A my bierzemy się zaraz do roboty y, biurowo oraz jachtowo. Na razie!